Następne ujęcie.
A, jak z przeguby zżytają.
Nie, ale jak cztery załączysz koła, to tak.
Bo to z przodu tam takie tulejki już są chyba wybite. Ja nie wiem, bo ja... To chyba nie przeguby, bo już by się rozleciały. Na tyle katowania.
Fajnie, że zielona trawa wygląda.
Tam jest zielona, tu wyschło wszystko, kurwa.
No, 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 ale tak fajnie wygląda. Sawanna. O, ale trasa.
Nie, bo tam był ten, uważaj, mówię, bo wiesz, na karton, wiesz, na dostawał ten.
A co, oni stoją? Kurwa.
Ja też stałem jakiś czas.
A.
Nie jest źle, tylko trzeba się trzymać.
Trzymać, no.
Tak. Tylko że ja jedną ręką się trzymałem, nie? Bo drugą telefon.
Jadą tym kładem? Jadą tym kładem?
Chyba w HDR teraz włączyłem nagrywanie. To będą kolory żywe. Tylko stabilizację chyba wyłączoną mam. To by się przydała.
A. Bo nie, wtedy tych drgań by nie ten, nie?
No, ale i tak ładnie jest. Na kajakach próbowałem filmować, to ja pitole. Nie wychodziło mi to. Nie wychodziło to. No, trzęsło strasznie.
Uwaga!
Uwaga, bo tu jest gałąź. Marcin.
Nie wiem, czy...
Odepchnę może, czekaj. Dawaj bliżej. No.
Uwaga!
Złapią któryś. Dobra. Ale tu sucho. No.
Ja to nie wiedziałem, że to taka droga jest.
Znaczy to my tu parę razy przejechaliśmy i to, bo tu taki wąwóz, tu jest niżej, nie?
Aha. No.
No i to tak bardzo nie...
Tu chyba woda wcześniej była.
Tak, tak. Jak był większy stan, to woda przepływała.
Tak.
Uwaga!
<coughs> Uwaga! Poszedł.
To by się straszyło. O.
Tam są takie świerki.
Tak?
No bo tu próbowali las zasadzić. Tylko że jakoś zasadzili, wiesz, i woda przyszła, jakoś to wszystko wymiękło i tylko takie parę tam zostało, nie?
Tak? A, i za... A poczekaj, naprzeciwko czego teraz jesteśmy? Bo tak trudno powiedzieć.
Oj. Czekaj, ambona jest naprzeciwko promu. No tak na wólce już, ale ciężko mi Marcin.
Bo ja tutaj, kurde... Aha. Powiedzieć gdzie?
No
Bo ja tu pierwszy raz jestem.
ciężko mi dokładnie powiedzieć, gdzie.
Tu, w tych chaszczach. W tej puszczy. Ale piękna puszcza tu jest, widzę.
Fajnie, nie?
No.
No.
Lepsza jak tam w dół rzeki. Kurna, miałem krosa i nigdy tu nie byłem.
Nigdy nie byłeś, nie?
No, krosa.
Ja to na piechotę kiedyś tu przyszedłem, bo tu są takie dołki, teraz tu już zarosłe ryby były, nie?
Ale tu
No, ale nie mogłem znaleźć, kurna, ze szwagrem przyszli mi, ty, ja na piechotę stąd nie mogłem wyjść, bo to jak wejdziesz w te chaszcze krzywy, no.
Tak, to kurczę, później nie wiadomo jak wyjść stąd.
Teraz to już mniej więcej wiem, gdzie świerki, gdzie to, wiesz, znam tak, nie?
No ale teraz to droga jest, nie?
O i tu w prawo będzie do Wisły, naprzeciwko kościoła.
A tu w prawo co jest? Do Wisły.
No, a my pojedziemy.
To tam ktoś samochodem wjechał.
Stał tam samochód?
No, samochód.
To Rysiek Gołębiowski. Rysiek pewnie. To pojedziemy, jak będziemy wracać.
O, to tu idzie wjechać, widzę. Ja to chyba traktor odpalę i traktorem, kurne, offroad, wszystko.
Ale marzy mi się teraz jakieś krosiwo takie. Może nie cross, enduro. Bo crossy to są brzytwy na portfel.
Aha, a enduro to taki słabszy trochę, tak?
Enduro to taki mniej wyżyłowany, żeby nie był wyżyłowany silnik.
A taki...
Dobrze, żeby był chłodzony już wodą. Znaczy płynem.
A Honda Afrika to jest enduro?
O, chyba enduro, no. Ale to drogie będzie. Ja to bym taki do 3000 jakiegoś paździerza kupił. Żeby po prostu był, o, nad Wisłę.
Tu będzie na
Trzeba zdjęć kilka zrobić.
A tutaj jak pojedziemy, bo tu jest też droga. Znaczy nie będziemy jechać.
No.
To tam była ambona, nie?
Aha.
Tam jeszcze no, kawałek spory.
Pewnie Lodowskiego.
Teraz już nie ma, nie wiem, bo byliśmy jakoś też.
Ambona teraz w dół tam jest. Nie wiem, wiesz pewnie.
Jest, tak, między główkami jakoś, nie?
No. Tak, tak. Jest.
Tutaj ktoś pole zaorał normalnie.
No. Znaczy, że faktycznie da się tu wjechać. Kawał pola ktoś ma.
Zobacz, ja sobie kurwa wyłączę te zawieszki, bo mi olej kurwa spierdoli z tego.
Dobra. To ja pauzuję to.